I na zakończenie pierwszej części naszego spotkanka, wam i mnie należy się przerwa. Dwie piosenki z zapowiadanego już programu Pochwała Łotrostwa, którego premiera odbędzie się w końcu stycznia. Pierwsza z nich nosi tytuł 1788. Ja przez 10 lat marzyłem o tym wyjeździe do Australii i w momencie, kiedy 2 lata temu stało się faktem, wręczono nam, żonie i mnie i dziecku, wizy, bilety w sposób taki bardzo oficjalny i znaleźliśmy się z przyjaciółmi na lotnisku. Nagle to wszystko się wydało takie strasznie oficjalne, suche i pozbawione romantyzmu. Ja, żeby sobie ubarwić ten romantyzm, napisałem piosenkę właśnie o Australii, 1788. Jest to data przybicia do wybrzeża Australii pierwszego okrętu więzienia z Anglii wiozącego więźniów do Australii, bo jak wiecie, była to kolonia karna Imperium Brytyjskiego. No i pozwolę sobie to zaśpiewać. Ta pierwsza morska podróż do Australii. Łotry przy burtach, prostytutki w kojach. Wszyscy się bali, łkali i żygali w drodze do raju. Przewrotności Twoja, Panie, coś wieszcze nam nieznanych planach. Miał czarne diabły strzegące wybrzeży Edenu, który przeznaczyłeś dla nas, a w który nikt, prawdę mówiąc, nie wierzył. Czym żeśmy marni zasłużyli na to? Ten, co zawisnąć miał za kradzież płaszcza, płakał nad swoją niechybną zatratą, nie widział ciebie w robaczywych masztach statku, co tylko był więzieniem nowym. Tej, co kupczyła ciałami swych dziatek, ani przez mgnienie nie przyszło do głowy, że to nadziei nie rozpaczy statek. Nie jeden żołnierz z ponurej eskorty, bo czym się los ich od naszego różnił, wiedział, że nigdy już nie ujrzy portu, gdzie go podejmą karczmarze usłużni i płatne dziewki, że zabraknie rumu, zanim do celu przygnasz okręt szparki. Z marynarzami pili więc na umór i wbrew zakazom grali o więźniarki. Prawda, nie wszyscy próby Twe przetrwali, ale też ciężkość nas doświadczał, Panie. Nie oszczędzałeś nam wysokiej fali, za którą mnogim przyszło w oceanie zakończyć żywot. Innym dziąsła zgniły, wypadły zęby, rozgorzały wrzody, więc znaczą nasz zielony szlak mogiły szkorbutu szału francuskiej choroby.
Nikt nie odnajdzie w ruchomych otchłaniach ciał nieszczęśników oprócz Ciebie, Boże, ich żywot grzeszny, epitafiów wzbrania, lecz ukarani, więc wystarczy może, żeś się posłużył straszliwym przykładem. Oni naprawdę dotarli do piekieł, a umierając nie wierzył z nich żaden, że w swym cierpieniu umiera człowiekiem. Ląd nam się wydał niegościnny, dziki, łotr bez honoru, kobieta sprzedajna z dnia na dzień, jak się stać ma osadnikiem nieznanych światów, bo rozpoznać raj nam nie było łatwo, znaleźć w sobie siłę wbrew przeciwnościom bez słowa zachęty, by mimo wszystko żyć, nim nam odkryłeś kraj szczodry w zboże, złoto i diamenty. Łajdacki pomiot, łotrowskie nasienie, czerpiąc ze spichrzа twoich dóbr wszelakich, choć tyle wiemy własnym doświadczeniem, w nas jest raj, piekło i do obu szlaki, w nas jest raj, piekło i do obu szlaki, w nas jest raj, piekło i do obu szlaki, w nas jest raj, piekło i do obu szlaki.